<clears throat> Bardzo, bardzo dziękuję i też przepraszam za nieobecność, ale dzisiaj rano obudziły mnie różne nieprzyjemności zdrowotne, które <clears throat> powstrzymały mnie, żeby w uczestnictwie też w szkole niedzielnej. <clears throat> Ale mam nadzieję, że teraz przez pół godzinki dam radę się z wami podzielić, bo w sumie mam przygotowane wszystko, więc tylko kwestia, kwestia właśnie wygłoszenia tego, co już jest przygotowane. No dobrze, więc dzisiaj wracamy do naszego pierwszego listu do Tesaloniczan, rozdziału trzeciego. I tam skupimy się na ostatnich trzech wersetach tego, te, tego rozdziału. Natomiast dla kontekstu może przypomnijmy sobie raz jeszcze, przeczytajmy cały ten rozdział, czyli trzeci rozdział pierwszego listu do Tesaloniczan. Dlatego nie zwlekając dłużej, postanowiliśmy sami pozostać w Atenach. Wysłaliśmy też Tymoteusza, naszego brata i współpracownika Bożego w głoszeniu Ewangelii Chrystusa, aby was utwierdził i umocnił w waszej wierze, żeby się nikt nie zachwiał wśród tych ucisków. Wiecie bowiem, że do tego zostaliśmy przeznaczeni. Gdy byliśmy u was, zapowiadaliśmy wam przecież, że będziemy, że będzie, zapowiadaliśmy wam przecież, że będziemy prześladowani i jak wiecie, tak się stało. Dlatego ja, nie zwlekając już dłużej, posłałem go, aby rozeznał się w waszej wierze, czy przypadkiem nie zwiódł was kusiciel i czy nasz trud nie był daremny. Teraz zaś Tymoteusz wrócił od was z dobrą nowiną o waszej wierze i miłości i o tym, że cały czas zachowujecie o nas dobrą pamięć i bardzo pragniecie nas zobaczyć, podobnie jak my was. Dlatego, bracia, zostaliśmy pocieszeni dzięki wam przez waszą wiarę we wszelkich naszych potrzebach i uciskach. Teraz bowiem ożyliśmy, skoro wytrwacie w Panu. Jak więc możemy podziękować Bogu za was z powodu wielkiej radości, jaką mamy dzięki wam przed naszym Bogiem? Gdy dniem i nocą modlimy się żarliwie, aby móc was zobaczyć i uzupełnić braki waszej wiary. Niech sam Bóg, nasz Ojciec i nasz Pan Jezus utoruje naszą drogę do was. Was natomiast niech Pan uzdolni do coraz większej i bardziej obfitej miłości wzajemnej i do wszystkich, takiej, jaką my mamy do was, żeby wasze serca zostały umocnione jako nienaganne w świętości przed naszym Bogiem i Ojcem na przyjście naszego Pana Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. Oto jest Słowo Boże. Pomódlmy się. Dobry Ojcze, dziękujemy Ci, że możemy studiować Twoje Słowo wspólnie, wsłuchiwać się w Jego dźwięk, w Jego, w Jego słowa, w Jego, w Jego myśli.
Dziękujemy Ci, że możemy to robić nawet w takiej hybrydowej formie. Ja tutaj kilkanaście kilometrów od kościoła, od, od miejsca spotkania. Na miejscu wszyscy pozostali. Prosimy Cię, Panie, abyś mimo tej nietypowej formy, żebyś dawał nam Twojego ducha, który będzie wyjaśniał wszystko to, co nie zostanie powiedziane precyzyjnie i żebyś, Panie, też przez swojego ducha zasiał nas to słowo, które będzie głoszone, żebyś zasiał nas, żebyśmy zmieniali swoje życie, odwracali się od grzechu i żyli ku Twojej chwale. Amen. <clears throat> Każde studiowanie listów Pawła może ujawniać jego zaangażowanie w modlitwę. I chrześcijanie pole- powinni polegać na tej modlitwie. To poleganie chrześcijanina na modlitwie lub jego brak mówi nam wiele o, o, o naszej relacji z Bogiem. I jest to też szczególnie pewnie prawdziwe w przypadku osób zaangażowanych w służbę. Kiedyś Charles Spurgeon pisał, że jeśli jesteś prawdziwym sługą Bożym, staniesz jako kapłan przed Panem, duchowo nosząc efod i, i napierśnik, pektorał, na którym nosisz imiona swoich dzieci, błagając za nimi w miejscu świętym. Więc pastorzy, starsi diakoni, którzy rzadko się modlą za swoich duchowych podopiecznych, lub też rodzice po prostu, którzy mod- rzadko modlą się za swoje dzieci, ujawniają taką trochę bezduszną obojętność wobec tych dusz swoich dzieci, swoich podopiecznych, którzy są pod, pod ich opieką. Albo właśnie tak trochę niemądrze polegają tylko na własnej ludzkiej sile, na własnych ludzkich możliwościach. I wiele o człowieku też mówi treść jego modlitw, podczas gdy wielu z nas modli się pewnie przede wszystkim za siebie, we własnych intencjach, we własnych, o własne potrzeby materialne prosząc. Paweł, kiedy czytamy też ten fragment, który tutaj mamy, modli się prawie wyłącznie za innych, za innych i o nie jakieś materialne tematy, ale o takie priorytety czy tematy duchowe. Więc modlitwy Pawła w tym pierwszym liście do Tesaloniczan zawierają jego takie najgorętsze pragnienia, jakie ma dla, dla członków tego, tego kościoła, który sam Paweł założył i, i który musiał opuścić i teraz który znosi pewne prześladowania. I on się tam skupia właśnie na prośbach o tą Bożą moc, o tą Bożą siłę, która doda właśnie mocy ich wierze, doprowadzi ich do coraz większej dojrzałości jako, jako chrześcijan, którzy w tym momencie są młodzi. I ten rozdział trzeci to w ogóle kończy taką dłuższą dyskusję na temat podejścia Pawła do służby w Kościele, ujawniając jego pragnienia jeszcze w inny sposób, właśnie w sposób modlitwy.
I w tej modlitwie ukazuje niektóre z jego kluczowych poglądów. I te są takie trzy kluczowe poglądy, które byśmy dzisiaj postarali się omówić, czyli spojrzenie, czy pogląd Pawła na temat Boga, na temat służby chrześcijańskiej, na temat życia chrześcijańskiego. Więc po pierwsze, co mówi ten, ta modlitwa krótka, zaczynająca się w wersecie jedenastym, <clears throat> na temat Pawła spojrzenia na Boga. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy tutaj zauważyć, to jest przekonanie Pawła dotyczące w pewnym sensie natury Boga, czy, czy relacji między Bogiem Ojcem a Jezusem Chrystusem. Jak czytamy sobie ten pier- pierwszy werset, znaczy jedenasty. Niech sam Bóg, nasz Ojciec i nasz Pan Jezus utoruje naszą drogę do was. Czytamy, może tutaj nie, nie ma wyraźnego stwierdzenia y, doktryny, czy, czy wyjaśnienia doktryny Trójcy Świętej, natomiast myślę, że ta modlitwa Pawła zawiera w pewnym sensie istotę tej, tej doktryny. Zauważmy, że Paweł tutaj y, szczerze na pewno wierzy w jednego Boga i modli się do Niego. I tutaj ja nie jestem ekspertem od greckiego, ale gdzieś tam czytając komentarze, ci, ci rozmaici bibliści stwierdzają, że ten tekst <clears throat> zaczyna się od, od liczby pojedynczej, tak? Czyli, czyli pa, Paweł prosi Boga w liczbie pojedynczej o, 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 o wsparcie, tak? O, o to, żeby utorować drogę do nich, do, do Tesaloniczan. Więc e, tak naprawdę tutaj mówimy właśnie o tym, że to jest jeden Bóg, który ma utorować drogę Pawła, czy, czy, czy Pawła i jego bliskich do, do Tesaloniczan. Natomiast e, jednocześnie, widząc, że to jest jeden Bóg, mówi o dwóch osobach, tak? Czyli niech sam nasz Bóg i wymienia Ojciec i nasz Pan Jezus utoruje naszą drogę do was. Więc Paweł wydaje się rozumieć tutaj, że jeden Bóg istnieje w trzech osobach. Na pewno w dwóch, ale jeszcze zaraz powiemy sobie więcej o, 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 o Duchu też Świętym, który, który też wybrzmiewa w tym fragmencie. Więc jasne jest, że Paweł modli się do Boga Ojca i do Jezusa w taki sam sposób, łącząc ich razem jako, jako adresatów, czy adresata jednego swojej prośby. Modlitwa Pawła pokazuje, że on uważa właśnie Jezusa za równego Ojcu w godności, w mocy, równemu Ojcu jako, jako też właśnie współistotnego, jedynego.
Właśnie jeden z komentatorów mówi, że Jezus jest zasadniczo jeden co do istoty z Ojcem według tego, tego, tego fragmentu. <clears throat> I co ciekawe właśnie, ten fragment jest taki dosyć niepozorny, natomiast jeden z świętych Nowego Testamentu, czy już właściwie świętych Kościoła, Atanazy Wielki, to był jeden z takich ojców Kościoła, który w czwartym wieku naszej ery, w trakcie kiedy była taka kontrowersja dotycząca tego, czy, czy Pan Jezus jest Bogiem, czy też tym Bogiem nie jest, to on właśnie tego wersetu trzynastego i, i jedenastego używał do tego, żeby, żeby podkreślać, że, że Chrystus jest Bogiem. I, i te wersety są niejako takimi, po angielsku byśmy powiedzieli proof text, czyli po polsku no, jakimiś takimi do, dowodami na, na to, że, że, że Chrystus jest Bogiem i dowodami, które powszechnie przez Kościół były wykorzystywane do właśnie obrony tej, tej doktryny. Więc właśnie ten Atanazy wskazał, że, że, że ten fragment, ta modlitwa jest zanoszona do Ojca i Syna będących jednym. I Paweł właśnie do tych obu osób też w trzynastym wersecie odnosi, żeby wasze serca zostały umocnione jako nienaganne w świętości przed naszym Bogiem i Ojcem na przyjście naszego Pana Jezusa wraz z Jego świętymi. Więc też tutaj jest, co do, co do zasady są jedni w naturze, natomiast oni też są, czy w istocie, natomiast jedni są też co do, co do pewnego swojego wspólnego celu dla naszego zbawienia i wspólnej woli, tak? To znaczy, że nie ma różnicy między wolą Ojca, wolą Syna, nie ma różnicy między celem dla życia Ojca, celem dla zbawienia człowieka przez Ojca, czy celem dla zbawienia człowieka przez Syna. Oni współpracują w tym, w tym dziele tak, aby, <clears throat> aby zbawić nas, tak aby przydać nam świętości i abyśmy byli gotowi na, na Jego powtórne przyjście. Więc Ojciec jest w każdym calu tak samo kochający wobec wierzących jak Pan Jezus i niejako obie osoby Trójcy Świętej pracują zgodnie dla zbawienia Kościoła. I to jest też ciekawe, bo jakby zawsze się zastanawiamy, <clears throat> gdzie, gdzie w Piśmie Świętym jest ta doktryna Trójcy Świętej, tak? I, i zawsze się zastanawiamy, czy to nie jest przypadkiem jakiś wymysł Kościoła za zatarcie tej, tej prawdziwej wiary, która gdzieś w Piśmie Świętym nie mówi o tej Trójcy. Natomiast takie fragmenty właśnie dowodzą, że jest wprost przeciwnie, że, że chociaż może nie jest to tak jasno i jednoznacznie sformułowane, że jest jeden Bóg w trzech osobach, to, to ta myśl się przewija przez, przez, przez różne strony karty, karty Pisma Świętego.
I modlitwa Pawła pokazuje nie tylko jego wiarę w bóstwo Chrystusa czy w, w, w Trójcę Świętą, ale jego też pewność co do, co do suwerenności Boga, co do jego mocy, aby, aby czynić to, o co się Paweł modli. Jego pierwszą prośbą jest właśnie, żeby utorował Bóg, Ojciec i, i nasz Pan Jezus utorował naszą drogę do was, co pokazuje, że apostoł liczył na taką interwencję Boga w te sprawy rozmaite ludzkie, aby umożliwić powrót Pawła do Tesaloniki. Paweł nie uważał, że Bóg był zbyt zajęty zarządzaniem wszechświatem, czy gdzieś odległy na tyle, żeby, żeby nie był w stanie pomóc w jego sprawach. Polegał na tym Bożym planie w historii i polegał na tym, że Bóg nawet taką, można powiedzieć, głupią prośbę jest w stanie spełnić i jest w stanie odpowiedzieć na, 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 na Pawłową modlitwę. Więc widzimy taką w, w modlitwie tej Pawła taką podstawową trochę naukę o Bogu, teologię, tą, tą prawdziwą teologię, która jest niezbędna dla chrześcijańskiej wiary i życia, że jest jeden Bóg w trzech osobach i że Bóg jest suwerenny. Jest suwerenny, to znaczy taki, do którego możemy się modlić z nadzieją i, i pewnością, że, że jeśli tylko jest taka Jego wola, to Bóg jest w stanie naszą, e, naszą modlitwę spełnić. I życzenia te modlitewne, czy te, te, te intencje modlitewne Pawła ujawniają nie tylko zrozumienie Boga, ale także jego poglądy dotyczące chrześcijańskiej służby. Paweł wierzył w suwerenność Boga i wiedział, że suwerenna łaska Boża jest niezbędna do, do skutecznej służby w Kościele, do skutecznej służby Ewangelii. Wcześniej czytaliśmy jeszcze pod koniec drugiego rozdziału, że Paweł był zaniepokojony wiarą swoich adresatów. Bardzo chciał wrócić do Tesaloniki wcześniej, ale <clears throat> przeszkodził mu w tym sam szatan, o czym czyta, czytamy w wersecie osiemnastym drugiego rozdziału. Innymi słowy, ludzkie próby Pawła, aby służyć Boga, zostały obalone przez jakiś taki silny duchowy sprzeciw. Trudno nam wyjaśnić, co to znaczy, że sam, sam szatan przeszkodził, ale, ale brzmi to bardzo poważnie. Tak? Ale każdy, myślę, kto stara się służyć Chrystusowi, może się przekonać, że czasami tak, tak właśnie bywa, że chcemy coś bardzo zrobić, ale stają pewne okoliczności przeciwko nam w ten sposób, że, że nie jesteśmy w stanie, tak? Że po prostu wszystko się układa tak, że, że nie jesteśmy w stanie zrobić czegoś e, po, po naszej myśli, nawet właśnie dobrej myśli, żeby komuś pomóc, żeby komuś głosić Ewangelię, czy żeby, żeby nie wiem, kogoś odwiedzić w trakcie choroby chociażby. Więc jak więc Paweł spodziewał się pokonać przeszkody i dokonać jakichś takich ważnych przełomów, ważnych rzeczy dla, dla Pana Boga?
Odpowiedź jest taka, że właśnie on wzywa Pana, wzywa Boga, aby ten zapewnił mu odpowiednie środki, odpowiednie zaopatrzenie na potrzeby tej, tej służby, którą chciał, chciał wykonać. Więc on w tej swojej modlitwie prosi Boga, o tym już mówiliśmy, o tym utorowaniu naszej drogi z powrotem do, do wierzących w Tesalonice. I, i modli się, aby właśnie Pan otworzył tą drogę, która wtedy nie istniała. Nie oznacza to, że Paweł jakby po tym jednym niepowodzeniu, kiedy chciał, ale szatan mu przeszkodził, zrzekł się własnej odpowiedzialności za jakieś planowanie i pracę w tej taką służbę czynną, ale raczej, że właśnie chciał polegać na Bogu, polegać na Bogu w taki duchowy sposób, oczywiście robiąc swoje nadal i starając się nawet tak po ludzku pewne rzeczy osiągnąć. Chciał jednak zanosić te, te prośby do Boga, wiedząc, że tylko On ostatecznie te jego ludzkie, ludzkie starania może doprowadzić do skutku. I wiemy, że Bóg ostatecznie odpowiedział na tą modlitwę, w, oczywiście w pewnym późniejszym czasie. Czytamy o tym w Dziejach Apostolskich w rozdziale dwudziestym. Tam czytamy, że Paweł wrócił w końcu do Macedonii i tam współpracował z kluczowymi przywódcami Kościoła w Tesalonice. Myślę, że dzisiaj też musimy się nauczyć tej samej lekcji, że chrześcijanie, którzy są skuteczni w takiej służbie w Kościele, powinni nauczyć się modlić o to, modlić się o tą służbę, żebyśmy nie tylko własnymi zabiegami jakoś wymyślali jakieś nowe sposoby na to, żeby dotrzeć do, do wierzących czy niewierzących, ale żebyśmy właśnie też modlili się o to. A może właśnie nie mamy tych pomysłów na to, jak, jak, jak dotrzeć do, do, do innych i jak, jak nasz Kościół może rosnąć. To też jest powód do tego, żeby, żeby się więcej modlić i oddawać to Bogu. Na poziomie też osobistym naszego małżeństwa, rodziny, te rodziny, które się cieszą taką bliską więzią duchową, to te, które modlą się o to, aby Bóg udzielił im wsparcia, aby udzielił im siły do takiego wzajemnego, wspólnego życia w rodzinie, aby udzielił im wszystkich duchowych potrzeb. I oczywiście ta obietnica Chrystusa o tym, że On wysłuchuje naszych modlitw, dotyczy przede wszystkim tych, tej służby dla Pana, dla Jego Ewangelii. To, o tym też mówi na przykład Ewangelia Łukasza, tak? Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a będzie wam otworzone, tak? Natomiast w takim szerszym sensie nie tylko to dotyczy głoszenia Ewangelii czy, czy rozwoju Kościoła, ale też takich codziennych naszych spraw, codziennych, rodzinnych, różnych problemów czy, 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 czy niedomagań, które mamy.
I Paweł nie tylko modli się o otwarcie dla własnej, swojej osobistej służby, ale także prosił Boga o interwencję bezpośrednio w życiu tych ludzi, do których się zwraca. Bardzo pragnął powrócić do służby w Tesalonice, ale w międzyczasie prosił Boga, aby osobiście im służył. Czytamy o tym w dwunastym wersecie, że nas, was natomiast niech Pan uzdolni do coraz większej i bardziej obfitej miłości wzajemnej i do wszystkich, takiej, jaką my do was mamy. Można powiedzieć, że miłość dosłownie czyni cuda. Dotyczy to nie tylko y, jakichś takich dzieci czy, czy, czy osób z jakimiś takimi emocjonalnymi bliznami gdzieś w historii, którzy tej miłości nie doświadczyli i kiedy ją, jej w końcu doświadczą, to się zmieniają. Ale tak naprawdę my wszyscy jesteśmy takimi dziećmi z emocjonalnymi bliznami. Wszyscy jesteśmy okaleczeni, wszyscy jesteśmy dotknięci przez grzech. Czy to nasz osobisty, czy też grzech innych, innych, którzy nas w jakiś sposób skrzywdzili. I Bóg, kiedy, kiedy wzywa nas do wiary, to wzywa nas do swojej rodziny jako w pewnym sensie takie duchowe niemowlęta, poranione, które, które dotychczas tej miłości nie, nie doświadczyły. Ale kiedy pojmiemy wreszcie tę miłość, miłość, która najlepiej się wyraża w śmierci Chrystusa na krzyżu, to wtedy zrozumiemy, jak wielka jest to miłość i ona nas przemieni. I to właśnie nasze doświadczenie Bożej miłości przez Jezusa Chrystusa sprawia, że wierzący mogą wzrastać, tak jak czytamy, w coraz większej i bardziej obfitej miłości wzajemnej do wszystkich, takiej, jaką my mamy do was. Czyli ta miłość Boga jest naszym pierwotnym yy, doświadczeniem, które my możemy następnie aplikować w naszych życiach. Możemy to, tej miłości Bożej się uczyć i, i okazywać ją w sobie wzajemnie. I oczywiście też w tej miłości trzeba mieć na uwadze to, że nasze zrozumienie miłości może się różnić od tego, czego pragną ludzie niewierzący w tym momencie. My możemy się pewnie modlić o ich zbawienie, będziemy modlić się o to, żeby, żeby Pan zmieniał ich życia. Człowiek w takim naturalnym stanie nie jest chętny do, do, do spraw Bożych, nie jest chętny do tego, żeby, żeby być Bożym dzieckiem, nie jest chętny do tego, żeby, żeby czynić dobrze. Nawet jeśli czyni dobrze w takim ludzkim sensie, no to czyni to dobrze raczej dla, dla siebie samego, żeby jakoś swoje ego coraz bardziej budować. Nie czyni tego na chwałę Boga. Więc nasze okazywanie miłości innym może niekoniecznie być zrozumiane jako miłość, tak? Że niektórzy mogą uznać to za, ten, przynajmniej w pierwszej fazie, tak, za jakąś taki element wrogości, że chcemy, nie wiem, na, narzucić pewne chrześcijańskie zasady życia, czy chcielibyśmy, żeby, żeby właśnie ktoś odpowiedział na wezwanie Ewangelii, a jemu wcale się to wezwanie Ewangelii nie, nie podoba, przynajmniej w, w pierwotnym sensie.
I wreszcie Paweł zauważa znaczenie swojego własnego przykładu w chrześcijańskiej służbie. Paweł prosi Boga o taką interwencję w dostarczaniu tych coraz większej, obfitej miłości wzajemnej do was i do wszystkich, ale powołując się niejako na tą miłość, jaką my mamy do was, tak? Czyli jakby on widzi, że nie tylko miłość Chrystusowa jest przykładem dla Tesaloniczan i tym pierwszym, pierwszym przykładem do naśladowania, ale także tutaj powołuje się na tą miłość, którą sam Paweł, czy, czy jego, Paweł i jego współpracownicy okazali Tesaloniczanom i, i do tego zachęca, czy o to się modli, żeby Tesaloniczanie, chociaż tak jak on i jego współpracownicy, żeby się wzajemnie miłowali. Więc myślę, że jakby Kościół jest takim miejscem, gdzie z jednej strony możemy się uczyć miłości wzajemnej i to jest trudne, bo każdy z nas ma jakieś tam swoje różne wady i zalety i, i, i Kościół jest w pewnym sensie taką szkołą, w której uczymy się kochać, tak? I to, to nie jest łatwe, bo, bo nie, nie, nie pasujemy do siebie często gdzieś tam charakterami, mamy różne pomysły, jak, jak coś powinno wyglądać. Jedni mają silniejszy charakter, drudzy słabszy. I to jest często powodem rozmaitych zgrzytów, rozmaitych wręcz kłótni, tak? Ale ostatecznie to, co się liczy, to to, żebyśmy właśnie uczyli się wzajemnie kochać i aby ta nasza miłość wzajemna w Kościele, to wybaczanie sobie, to, to rozumienie tych naszych różnych przywar, ta, ta pomoc wzajemna, żeby ty, z tymi przywarami walczyć, jest, jest świadectwem, jest wzorem e, e, dla, dla też innych niewierzących. Jest taki ważny fragment w Ewangelii, że po tym, po tym poznacie, że, po tym poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Tak? Więc to jest taki podstawowy, podstawowe rozróżnienie, odróżnienie chrześcijanina od, od człowieka niewierzącego, że właśnie się kocha i że kocha się wzajemnie, tak? Że jest, jest w jakiejś relacji, we wspólnocie. Wreszcie ostatni temat, który chciałbym dzisiaj poruszyć, no to jest te poglądy Pawła na temat ogólnie życia chrześcijańskiego. Prośby Pawła o mo- te modlitewne nie tylko ukazują pogląd apostoła na Boga i na służbę, ale też pokazują jego zrozumienie właśnie życia chrześcijańskiego. I po pierwsze apostoł Paweł widzi, że chrześcijanie żyją z nastawieniem na przyszłość w Chrystusie. Że i Paweł ustanawia ten związek też między miłością i świętością, że doświadczeni wierzący rozpoznają z własnego doświadczenia ten, ten związek i modli się o Bożą miłość, aby umocnić nasze serca tak, żeby, że jesteśmy niejako stymulowani w kierunku coraz lepszego życia, zmienionego życia, pragnąc się podobać Bogu, Panu jako sposób w pewnym sensie okazania wdzięczności za, za nasze zbawienie. I ta, ta, ta wzrastanie w świętości, ta, ta, ta wzrastanie w miłości, które są niejako powiązane ze sobą, ma następować właśnie w oczekiwaniu na, na powrót Pana Jezusa. Ono jest na, o tyle istotne, że właśnie my niejako jesteśmy w takim czasie jako Kościół w ogóle, Kościół powszechny, uniwersalny, tak, że czekamy, aż Pan Jezus powróci. Jesteśmy przez Niego przemienieni, jesteśmy przez Niego uzdolnieni do życia w świętości, natomiast nasze życie w świętości przez całe nasze życie ulega zmianie na lepsze, przynajmniej powinno, tak? Jest ważny werset, że jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to, to sami siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. To nie jest tak, że my, będąc odkupionymi przez Boga, już nie zmagamy się z grzechem. Ten grzech jest w nas i my w tym życiu nie osiągniemy nigdy stanu bezgrzeszności. To jest niemożliwe. Natomiast jesteśmy zachęceni i wezwani do tego, abyśmy wzrastali w tej świętości, oczekując przyjścia Pana Jezusa. Wcześniej, kiedy czytaliśmy ten, ten fragment z rozdziału drugiego, to tam e, sam apostoł Paweł mówił, że wy i Bóg jesteście świadkami, to jest werset dziesiąty, że wśród was wierzących zachowywaliśmy się pobożnie, sprawiedliwie i nienagannie. Wobec was wierzących, tak? I mówiąc to, nie miał na myśli, że nigdy nie zgrzeszył, ale raczej, że jego zachowanie było zgodne z taką chrześcijańską pobożnością. I Paweł tutaj zachęca znowu Tesaloniczan, aby żyć tą świętością, żeby to, to życie było coraz świętsze, żeby doskonalić się w tej świętości. I, i my jesteśmy w stanie doskonalić się w tej świętości nie właśnie ze względu wyłącznie na nasze własne wysiłki, ale tutaj jesteśmy wspierani przez działanie Ducha Świętego, który w nas zamieszkuje. Tak? I to jest ten, ta trzecia osoba Trójcy Świętej, której nam jeszcze tutaj brakowało w tym fragmencie. Tak? To, to jest troszkę dopowiedziana ta osoba Ducha Świętego przeze mnie, to przyznaję, natomiast Duch Święty jest tym, który pomaga nam ostatecznie wzrastać w świętości. I o tym mówią inne, inne fragmenty Pisma Świętego. Więc to dzięki, Bo- dzięki Bogu Duchowi Świętemu jesteśmy przekonani o naszym grzechu i jesteśmy przekonani o tym, że powinniśmy odwracać się od Niego i, i zmieniać się, abyśmy w końcu byli tacy jak sam Chrystus. I patrząc właśnie w przyszłość na przyjście Chrystusa, Paweł stwierdza, że tylko świętość może dać nam takie pewne oczekiwanie na zbawienie w wielkim dniu, kiedy właśnie Chrystus powróci, że w tej świę-, tej, do tej świętości dążymy, dążymy do tej świętości niejako niecierpliwie przyspieszając ten powrót Chrystusa, tak? Można sobie właśnie powiedzieć, że dopóki my nie będziemy święci, to Chrystus nie powróci. Oczywiście to jest trochę e, <clears throat> grubymi nićmi szyte, wiadomo, natomiast chodzi, chodzi generalnie o to, że my tak bardzo chcieli, chcemy tego powrotu Chrystusa, tak bardzo chcemy, żeby już ten, e, te nasze nieprzyjemne doświadczenia tego życia się skończyły, że w tym oczekiwaniu, w tym w niecierpliwieniu się na powrót Chrystusa powinniśmy robić wszystko, co w naszej mocy, właśnie w naszej mocy, z pomocą Ducha Świętego, aby, aby się uświęcić, aby być gotowym na to przyjście. Bo dopiero, dopóki nie będziemy gotowi, dopóki też Chrystus niejako nie wróci, tak? Tak przynajmniej z ludzkiego punktu widzenia możemy na to spojrzeć. Więc niech to będzie właśnie naszą modlitwą, żebyśmy byli gotowi na przyjście Chrystusa, żebyśmy byli gotowi na, na Jego oglądanie w świętości, abyśmy odwracali się od naszego grzechu i aby właśnie, jak to apostoł Paweł mówi, aby nasze serca zostały umocnione jako nienaganne w świętości przed naszym Bogiem i Ojcem na przyjście naszego Pana Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. Amen.